D M Cooking. Cześć, z tej strony Dobry. Zapraszam Was dzisiaj na taki krótki filmik, w którym pokażę Wam Fast-Food, taki ciekawy, myślę, na szybko do zrobienia w domu. Będą do tego potrzebne frytki, do tego będzie też bekon i serki takie topione typu do hamburgerów. Przejdźmy na stół. Więc tak jak mówiłem, frytki biorę Mir Potato, ponieważ mają dość mało tłuszczu, do tego bekon i serki. Mogą być takie, może też być Hochland. Jedziemy z tematem. Piekarnik uruchamiamy, ustawiamy termoobieg sto osiemdziesiąt stopni, grzejemy. Bum. Piekarnik już się rozgrzewa. Ja wyłożyłem tutaj rękaw kuchenny, <laughs> ponieważ nie miałem rękaw do pieczenia w sumie, ponieważ nie miałem papieru już, skończył mi się, ale są fryteczki dwieście pięćdziesiąt gram i do tego bekon trzydzieści dwa gramy, można więcej oczywiście. Tak to się prezentuje, zaraz wstawiamy do piekarnika. Już wrzuciłem frytki i bekon do piekarnika, więc teraz wykorzystałem ten czas i po prostu odpakowałem serki, no bo wiem, że z tym jest zawsze dużo zabawy, a kiedy już będą tak na zewnątrz, to będzie nam zdecydowanie łatwiej nawet dwiema rękoma wziąć. Frytki upieczone, posolone. Tutaj jest bekonik, który już porozdrabniałem, a tutaj mam talerz. No i co, jedziemy? Proste, bierzemy fryty. Ja sobie je złapię. Mamy fryty. Wysypujemy fryteczki. No i teraz dajemy bekonik. Jak najlepiej w różne miejsca, żeby nam się to fajnie złapało. Cyk. Jeszcze dodałbym prażoną cebulkę, więc krótkie cięcie. Dobrze jest prażona cebulka. Wysypujemy tyle, ile chcemy, jak uważamy. Creme de la creme, czyli bierzemy serki, hop, i kładziemy, aby zakryć całość, hop. Kolejny i ostatni, czwarty, bum. O, musimy uważać, bo one się kleją. No i patent mój jest taki, ten ser nie rozpuści nam się nawet jak mamy bardzo gorące frytki, nawet bardzo gorący boczek. Ja to wkładam na trzydzieści sekund do mikrofali i zaraz zobaczycie, jaki jest efekt. Tak to się prezentuje, jednak około pięćdziesiąt sekund.
Mamy takie cheese and chips, więc polecam. Ja teraz biorę po prostu widelec i kosztuję. Będzie gorące pewnie, ale jak jeszcze leciutko ostygnie, to powiem Wam, że ładnie ten ser się cały nabiera. Teraz próbuję. Mhm. Taki Fast-Food w domu to jest mega opcja. Mm. Oj tak. Ja jestem właśnie po skosztowaniu tego fast foodzika. Za mną chodzi się piekarnik, więc jest tu mega gorąco. Zapraszam Was, abyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a nie ominą Was żadne inne materiały. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, zdrowia, dobry.